Zasada trzech rycerzy. Moi drodzy, są sytuacje w życiu, które dobre byłoby rozwiązać polubownie. Natomiast są sytuacje w życiu, które każda próba rozwiązania, każda próba ugoda, zamiast rozwiązać tej sytuacji, zamiast dać twórcze rozwiązania, prowadzą do zaostrzenia lub do pogorszenia sytuacji. I w tych sytuacjach warto jest stosować zasadę trzech rycerzy. Eee, wiem, że każdy z nas zajmujący rozwoju osobistego chciałbym po prostu być dobry człowieka, który stworzy sytuację, w której po prostu każdy był szczęśliwy. Natomiast są pewne rodzaje sytuacji, w której jedyne rzeczy, które możemy zrobić, to jest optymalizować stratę, bo każda decyzja będzie zła. Te sytuacje czasami widzimy na przykład w rozwodu, czasami widzimy przede wszystkim u ludzi na przykład, którzy żyją w środowisku przemocowym. I im bardziej ktoś żyje w środowisku przemocowym, tym bardziej trud, tym bardziej trudno dla niego czy dla niej, jak właśnie wychodzić z tego środowiska. I w, dla tych osób ważne jest zapamiętać o zasadę trzech rycerzy. Ona jest bardzo ważna. Bo czasami, pomimo to, że chcemy, aby ktoś nam pomógł, pomimo to, że chcemy, aby wszyscy byli szczęśliwi, tak naprawdę tylko od nas zależy, tak? I tylko od nas jest e, obowiązek czy odpowiedzialność za podejmowanie tej decyzji. Leży na nas tej, tej decyzji. W związku z czym pamiętaj o zasadach trzech rycerzy. Ona jest bardzo prosta. Kiedyś taką wieś, piękna wieś, żyło sobie ludzi, byli szczęśliwi, aż do momentu, który do niej podchodziło smok, przeraźliwy, duży smok. I zaczynał jeść mieszkańców. Oni się przerazili, bo tego smok był przeraźliwy. Więc robili spotkania i zaczynali zastanawiać, w jaki sposób mogą rozwiązać tego problemu. Jeden z mieszkańców powiedział: podobno istnieje tutaj poblisko trzech rycerzy. Jedno jest duże, drugie jest średnio, trzecie jest małe. Podobno oni są w stanie radzić sobie z każdemu smok, bo już zabili wielu smoków.
No to oni mówili, no jak nasz smok jest taki zły, taki duży, to musimy startować do dużego rycerza. Więc startowali do dużego rycerza. Poszli do niego, opowiadali, jaki smok jest duży, jak jest przeraźliwy, więc dużego, dużego rycerza patrzył na nie i powiedział, słuchajcie, to tutaj ja potrzebuję pięć miesięcy, aby się zastanawiać, jak do niego podejść. I tak z pięć miesięcy, aby się przygotować, wtedy jest zwyciężę go. No oni zastanawiają, no nie, no dziesięć miesięcy to będzie zbyt duży, to, to nie, nasza, nasza wieś, wieś nie przeżyje tego. No to poszli do średniego, może średniego szybszy miał możliwości. No średniego słuchało, słuchało, oj chłopcy, to jest bardzo groźny smok, tutaj ja potrzebuję sześć miesięcy, aby się zastanawiać, jak tutaj podejść do niego, no i sześć miesięcy, aby po prostu do niego tak się przygotować i wtedy ja zwyciężam. Nie, nie, to cały rok, nie, nie da rady, nie da rady. No to poszli do małego. Zaczynają opowiadać małego, jak tutaj jest przeraźliwy tego smoka, małego już zbroja na sobie, na koniki, oni tak przeraźliwi, tak jakby stanęli, mówili, ale małego, jak to jest? Dużego rycerz potrzebuje pięć miesięcy na zastanowienie, pięć miesięcy na przygotowanie, średniego potrzebuje sześć miesięcy na zastanowienie, sześć miesięcy na przygotowanie, a ty już na koń. Bo chłopcy, tutaj nie ma co się zastanawiać, tutaj stąd trzeba spierdalać. Właśnie to jest zasada trzech rycerzy. Są sytuacje, moi drodzy, w której nie ma co się zastanawiać. W tych sytuacjach mamy spierdalać, bo próba rozwiązania powoduje, że jest więcej strata. Pamiętaj o to, optymalizacja strata to jest czasami rzecz, która jest bardzo ważna dla osoby, która żyje w światu przemocowym. Dziękuję.